Dlaczego soloprzedsiębiorca taki jak ja powinien poznać swoje silne i słabe strony? Co to daje, jaką to daje przewagę w biznesie?
Poznać swoje mocne strony, słuchajcie, to być całkowicie i cały czas w stanie flow. Zastanów się, przedsiębiorco, czy ty skupiasz się przeważnie nad tym, co masz słabego i gonisz tego króliczka, będąc zawsze przeciętnym, czy znasz może swoje mocne strony, dzięki którym wzrastasz. Dzięki swoim mocnym stronom wiesz, jak w procesie FRIS ustawić siebie i swoje działania.
Czym jest FRIS?
Nowoczesne narzędzie diagnostyczno-rozwojowe dla każdego. FRIS to są fakty, relacje, idee, struktury. I tak dzieli FRIS nasz styl myślenia, który jest dla nas naturalny, absolutnie naturalny i niezmienny. Kształtuje się do 5. roku życia i dzięki temu, że mamy taki, a nie inny styl myślenia, funkcjonujemy najlepiej, jak potrafimy, pod warunkiem, że go poznamy. A jeszcze lepiej, jak poznamy swój styl działania. A to robi ogromną różnicę. Będziesz już bardzo spokojny o to, że w pracy robisz wszystko, co najlepsze. I skup się na tym, co możesz rozwinąć i być jeszcze lepszy w tym, w czym jesteś już dobry.
Raport FRIS to jest coś, co może Ci przydać się w biznesie.
Dla Ciebie też.